Gość dnia.
Dzień dobry, Michał Wulczyński, zapraszam na audycję Gość Dnia. Dziś moim gościem jest pan Jarosław Muchowski, wójt gminy Sońsk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Pana redaktora.
Panie wójcie, za nami wybory sołeckie, które zakończyły się w połowie lutego. Proszę powiedzieć, jak przebiegły te wybory.
Panie redaktorze, rzeczywiście jesteśmy już po wyborach sołeckich. One zakończyły się w połowie lutego tego roku. Cieszy mnie bardzo, że w większości sołectw zostali wybrani sołtysi. No niestety tylko jedno sołectwo w naszej gminie nie wyłoniło spośród swojej społeczności lokalnej sołtysa, ale tam oczywiście będziemy tutaj wspierali to sołectwo, będziemy pomagali mieszkańcom, też w przepływie przede wszystkim informacji, bo sołtys to jest taki rzeczywiście pierwszy łącznik i nośnik informacji z urzędu gminy do mieszkańców. Tam będzie to wsparcie z urzędu gminy, myślę, że ono już jest. Natomiast w pozostałych sołectwach mamy sołtysów, mamy wielu nowych sołtysów, bo duża część sołtysów w sposób jak gdyby naturalny po wielu, wielu latach sprawowania tej funkcji, część z nich już rezygnowała z kandydowania na kolejną kadencję, stąd wiele nowych twarzy się pojawiło. Mamy bardzo dużo kobiet, co cieszy, społeczeństwo tutaj stawia nam na kobiety, na panie, które są kreatywne, rzeczywiście chcą wnieść takie nowe pomysły w te sołectwa. To widać, zainteresowanie przede wszystkim sołtysów, ta troska o swoje sołectwa i to cieszy. Teraz odbyła się pierwsza sesja, sołtysi, ci nowi sołtysi zobaczyli, być może niektórzy po raz pierwszy, jak rzeczywiście przebiega sesja Rady Gminy, jak to wszystko funkcjonuje, ale pomału będą się wdrażać już w to coraz, coraz bardziej. Oczywiście wielu sołtysów jest już takich, którzy sprawują po raz kolejny swoją funkcję. Dla nich to żadna, żadna nowość, kolejne wybory, kolejne wybory wygrane, więc oni już wiedzą, jak ta gmina funkcjonuje, jak do wielu rzeczy podchodzić, jakie są problemy, jakie są realia, bo to też jest istotne. Nowy sołtys, no cóż, pewnie myśli, że wszystko jak gdyby można tak łatwo przyjść i wykonać. Starsi koledzy już to widziałem, troszeczkę tonują, że jednak niestety, chociaż tak byśmy chcieli, żeby wszystko można było robić Za każdym razem po jakiejś tam interwencji, żeby te inwestycje czy prośby o jakieś naprawy, remonty były na bieżąco. No niestety życie to wszystko weryfikuje. Oczywiście staramy się pomagać, robić to wszystko na bieżąco, ale i tak jak mówię, sołtysi, mam nadzieję, że wejdą w to bycie sołtysem, zobaczą, jak to działa i też no, będą mogli z takim już troszeczkę większym bagażem doświadczenia iść do mieszkańców i pewne rzeczy wyjaśnić, wytłumaczyć.
No najważniejsze to utrzymywanie tych dobrych relacji z mieszkańcami, ale tendencja, o której pan wspomniał, czyli rosnąca liczba kobiet na tych stanowiskach, nie jest przypadkowa, ponieważ jakiś czas temu rozmawiałem z panią wójt gminy Przasnysz. Ona też powiedziała, że podczas sprawowania jej władzy liczba kobiet na tych stanowiskach wzrosła.
No tak, tendencja rzeczywiście jest wzrostowa dla pań, co cieszy. Mamy tutaj, zderzają się te światopoglądy kobiet i mężczyzn, co jest ciekawe. Oczywiście wiadomo, jak to panie, no zawsze rodzinniej, tak, bardziej ciepło podchodzą do tych wszystkich spraw i próśb mieszkańców, które są do nich kierowane. Panowie oczywiście też, sołtysi starają się jak najbardziej pomagać w tych rzeczach, ale tutaj społeczeństwo czy same panie no, coraz bardziej chcą też w tej społeczności lokalnej jakby zaistnieć, chcą te swoje pomysły przekazywać i realizować tutaj właśnie na płaszczyźnie sołectwa.
A skoro jesteśmy przy kobietach, wczoraj członkinie kół gospodyń wiejskich z gminy Sońsk wzięły udział w szkoleniu z prowadzenia księgowości. I to dokształcenie również zorganizowało i przeprowadziło Starostwo Powiatowe w Ciechanowie.
Zgadza się, dokładnie tak. Odbyło się takie szkolenie tutaj pod patronatem pani starosty. Rzeczywiście panie z kół gospodyń wiejskich z gminy Sońsk skorzystały z tego szkolenia, za co im bardzo dziękuję, za to, że chcą się rozwijać, chcą szukać tych nowych ścieżek swojego rozwoju. Współpraca ze starostwem rzeczywiście bardzo dobrze się układa. Widać też również w starostwie powiatowym taką świeżość, powiew pewnych nowych pomysłów. Przede wszystkim zwrócenie się do tych małych stowarzyszeń, małych organizacji, bo pamiętajmy, że koła gospodyń wiejskich to nie są rozbudowane struktury, są to małe, małe zrzeszenia, czasami kilku kobiet, które chcą się spotykać, chcą jakieś wspólne pomysły realizować, pokazywać również swoje umiejętności i ogromadzać się w tych społeczeństwach. I tu cieszy mnie, że jest inicjatywa i Starostwa Powiatowego w tym kierunku, jest inicjatywa kobiet, żeby brać udział w tym przedsięwzięciu i mamy nadzieję, że z tego będą się rodziły bardzo takie fajne, korzystne pomysły dla mieszkańców.
Kolejny dowód na to, że kobiety chcą się rozwijać i szukają tylko sposobów na to. Powiedzmy kilka słów o sporze sądowym o drogę w Spądoszynie. Na czym ten spór polegał i jak się zakończył?
Panie redaktorze, szanowni państwo, sprawa, jak dziś widzimy po 3 latach prawie sporu sądowego, błaha, bardzo prosta i tutaj z mojego punktu widzenia już jako wójta rzeczywiście wymagała odrobinę tylko ludzkiego podejścia i dobrej woli do załatwienia tej sprawy. Tutaj na początku tego sporu no, okazało się, że do jednej z mieszkanek z Pądoszyna, do której prowadziła droga gminna, ta droga była nieprzejezdna, tam wystąpiła jak gdyby skarpa na tej drodze, stąd nie było przejezdności. Dziwnym sposobem ktoś wpadł na pomysł, żeby przywracając drogę gminną odbierać innemu sąsiadowi jego prywatny grunt. Wtedy też no niestety sprawa trafiła do sądu i starostwo powiatowe i nasza gmina Sońsk była jak gdyby po przeciwnej stronie tego sporu do jednego z mieszkańca, któremu chciano jak gdyby odebrać kawałek ziemi po to, żeby stworzyć tutaj właśnie dojazd do posesji, do której ten dojazd jest utrudniony. Nam się udało to zrobić, udało się tę drogę naprawić. Naprawa bardzo no, prosta, błaha z każdego punktu widzenia, bo naprawa tej drogi trwała jeden dzień. Koszt też był naprawdę bardzo, bardzo niski w stosunku, myślę, do pieniędzy, które pochłonęły sądy, adwokaci i tak dalej, i tak dalej, ale przede wszystkim nie wycenimy tych 3 lat, myślę, nerwów mieszkańców, nerwów ich rodzin, zupełnie niepotrzebnej utraty wizerunku i powiatu, i naszej gminy. Cieszę się z tego, że udało się to zakończyć. Cieszę się z tego, że obie strony i tam już ci sąsiedzi mogą spokojnie żyć. Każdy ma swobodny dojazd do swojej posesji i to mnie najbardziej cieszy, że udało mi się to zrobić, co wydawało się rzeczą nie do zrobienia.
No, zgadza się, sprawą nawet zainteresowały się media ogólnopolskie, a okazuje się, że dialog na pierwszym miejscu pozwala takie sprawy rozwiązywać. Na ostatniej sesji Rady Miasta złożył pan sprawozdanie z pana działalności i wśród punktów znalazła się m.in. instalacja gazowa gminy. Opowiedzmy o niej kilka słów.
Rzeczywiście 22 odbyła się sesja Rady Gminy Sońsk. Tam złożyłem swoje obszerne sprawozdanie, o czym też będę mówił w kwestii inwestycji. Od 1 marca w porozumieniu tutaj z Polską Spółką Gazowniczą prowadzimy nabory zainteresowanych mieszkańców przyszłościowo przyłączeniem do sieci gazowej w miejscowościach Bieńki Karkuty, Gołotczyzna oraz Sońsk. Chcielibyśmy wstępnie tutaj z Polską Spółką Gazowniczą, ażeby rozpocząć budowę gazociągu właśnie tutaj do gminy Sońsk, do tych miejscowości. Stąd też prośba Polskiej Spółki Gazowniczej o utworzenie, stworzenie jak gdyby mapy zapotrzebowania na ten gaz. Stąd podjęliśmy tutaj nasze działania, żeby też troszeczkę wyjść z tą inicjatywą do przodu i też ta sprawa, żeby w końcu przyspieszyła po wielu, wielu latach.
Zbieramy informacje od mieszkańców, będziemy tworzyli taką mapę zapotrzebowania na gaz. Oczywiście to wszystko zostanie przekazane i tam już Warszawa będzie szczegółowo wyliczała kalkulacje, będzie podejmowała ostateczną decyzję o przystąpieniu do projektowania takiego gazociągu. Oczywiście liczymy bardzo mocno, że ta decyzja będzie pozytywna i z mojego punktu widzenia jako wójta ona wręcz musi być pozytywna, bo mieszkańcy czekają na gaz, chcemy ten gaz, żeby w końcu on dotarł również do naszej gminy. Jest bardzo duży odzew społeczeństwa, mieszkańcy chcą ten gaz. Oczywiście względy ekologiczne też leżą nam tutaj bardzo mocno na sercu i mieszkańcom, ale nie ukrywajmy, jest to wygoda. Gaz jest to wygoda, która w porównaniu do konwencjonalnych tutaj źródeł ogrzewania jak węgiel nie jest droższa, a jest dużo wygodniejsza w codziennym życiu. Łatwiej jest osobom starszym przy właśnie ogrzewaniach takich gazowych. No będziemy robili wszystko, żeby w tej kadencji rozpoczęła się przynajmniej budowa tutaj tego gazociągu do naszej gminy.
Mhm. Czy decyzje mieszkańców co do chęci skorzystania z tych wniosków są już zobowiązujące na tym etapie?
Absolutnie nie. To jest tylko dla nas i dla Polskiej Spółki Gazowniczej wiedza poglądowa, że informacja tak, że rzeczywiście w przypadku wybudowania no, ktokolwiek będzie zainteresowany tym gazem.
Informacje. Mhm.
Stąd też cieszy tym bardziej, że to zainteresowanie jest i tak jak mówię, liczę na to, że tu Polska Spółka Gazownicza, jak sama twierdzi, już nie tylko ekonomia będzie tutaj grała główną rolę, ale ze względów właśnie środowiskowych też chcą rozbudowywać sieć, też chcą się rozwijać, stąd no, muszą tylko wiedzieć, czy rzeczywiście będzie to zapotrzebowanie, ale jak już widzimy, jest ono bardzo duże i tu będziemy kładli nacisk na to, żeby w jak najszybszym czasie te prace projektowe, a później wykonawcze ruszyły.
W sprawozdaniu w kolejnym punkcie odniósł się pan do termomodernizacji budynków i wymiany piecy w szkole podstawowej w Sońsku. Na czym dokładnie ta termomodernizacja będzie polegała?
Tutaj przygotowujemy się do złożenia wniosków. Jest prowadzony nabór przez Mazowiecką Jednostkę Wdrażania Programów Unijnych właśnie na termomodernizację budynków użyteczności publicznej. Będziemy starali się pozyskać środki na wymianę pieca w przedszkolu w Sońsku, na wymianę pieca w Urzędzie Gminy w Sońsku, na wymianę pieca w szkole podstawowej w Sońsku, przy czym również tu będziemy wnioskowali o termomodernizację hali sportowej właśnie przy budynku szkoły podstawowej w Sońsku, gdyż jest tam taka potrzeba.
modernizacji właśnie dachu na tej sali, ocieplenia tej sali. W warunkach zimowych i dość dużych mrozów temperatura znacznie na tej sali spada. Myśmy podjęli już tam działania, była wymiana grzejników, żeby temperatura wzrosła, ale no jest to element niezbędny, żeby rzeczywiście to wszystko razem nam grało i termomodernizacja, i te nowe grzejniki. Wtedy na sali będzie można utrzymać taką stałą, odpowiednią temperaturę dla dzieci.
Ruszył nabór wniosków w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Czy drogi samorządowe wymagają wielu napraw?
Oczywiście, panie redaktorze, tu moi mieszkańcy wiedzą doskonale, co to są złej jakości drogi. Wszyscy liczymy na to i my również jako wójt i Rada Gminy będziemy się starali robić wszystko, żeby jak najwięcej, jak najszybciej tych dróg poprawić. Przygotowujemy się również właśnie do naboru w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Nabór będzie do 12 kwietnia tego roku. Tam będziemy składali projekty, którymi już dysponujemy. Oczywiście licząc na to i patrząc na pulę środków, która jest zarezerwowana dla województwa mazowieckiego, są to bardzo duże środki, prawie 500 milionów, że uda nam się pozyskać tutaj pieniążki również na ten cel. Tutaj rozpoczniemy budowy. Niemniej jednak mamy zaplanowane już trzy odcinki dróg asfaltowych w ramach środków budżetowych. Będziemy też chcieli utwardzać drogi kruszywami, więc mamy nadzieję, że tutaj to wszystko nam się ziści i rzeczywiście ta budowa dróg w znacznym stopniu ruszy, przyspieszy i mieszkańcy będą odczuwali już na co dzień taką realną poprawę korzystania z przejezdności dróg.
Są również plany na remonty placu zabaw oraz siłowni.
Tak, tutaj również będziemy chcieli pozyskać środki na budowę napowietrznej siłowni, czy też placu zabaw w Gąsocinie. Jest taka potrzeba, żeby ten plac zabaw powstał. Również na tej sesji wprowadziliśmy środki na projektowanie targowiska w miejscowości Gąsocin. Będziemy starali się pozyskać środki w ramach naborów na targowiska, właśnie na utworzenie takiego gminnego targowiska, żeby nasi mieszkańcy, przede wszystkim rolnicy, ci drobniejsi czy producenci owocowo-warzywni mogli sobie w lepszych warunkach przyjechać i swoje tutaj produkty lokalne sprzedawać. Na tym nam najbardziej zależy. Wracając do siłowni napowietrznej i placu zabaw w Gąsocinie, tutaj mieszkańcy również w ramach Funduszu Sołeckiego zabezpieczyli środki na ten cel. My oczywiście jako Urząd Gminy będziemy się starali pomimo pozyskania tych środków dodatkowych również wspomóc tą inwestycję i mamy nadzieję, że już w tym roku mieszkańcy będą się z tego placu zabaw cieszyć.
Na to również liczymy i trzymamy za to kciuki. Jedną z ostatnich inwestycji jest budowa boisk w Sońsku i Gąsocinie. Na kiedy przewidziana jest realizacja tego projektu?
Panie redaktorze, szanowni państwo, właśnie dzisiaj już wysyłamy wniosek do Ministerstwa Sportu na budowę boisk w Sońsku i w Gąsocinie. Tutaj będziemy starali się pozyskać środki na ten cel. Jeżeli dostaniemy dofinansowanie, oczywiście budowa i zakończenie tych dwóch boisk będzie w tym roku. Rozliczenie takiego wniosku jest przewidywane do 15 listopada tego roku, więc na pewno wcześniej one nam powstaną. Mocno tutaj będziemy zabiegali o te środki. Oczywiście wnioski o dofinansowanie nigdy nie ma stuprocentowej gwarancji, że się otrzyma te środki, natomiast jesteśmy również przygotowani na taką okoliczność. W przypadku niepozyskania tych środków również będziemy budowali jedno z tych boisk w tym roku.
Na ostatniej sesji Rady Gminy gościem była pani starosta Joanna Potocka-Rak. Pierwszy raz od wielu długich lat pojawiła się na sesji. Rozmawiała z mieszkańcami, radnymi, wójtem. Pytanie, jak ta sesja, jak ta współpraca rokuje na kolejne inwestycje w regionie?
Rzeczywiście jesteśmy bardzo miło zaskoczeni i za to dziękujemy, że starosta zechciała tutaj nas odwiedzić. Spotkanie bardzo, bardzo przyjemna atmosfera, ale przede wszystkim to, co myślę, na co czekaliśmy my jako mieszkańcy tej gminy, to inwestycje, które będą się działy na terenie naszej gminy. Pani starosta wskazała trzy bardzo ważne inwestycje, które będą prowadzone właśnie już w tym roku. Pierwsza z nich to będzie budowa chodnika w Soboklęszczu do ośrodka zdrowia. Inwestycja wyczekiwana przez wiele, wiele długich lat. Tam mieszkańcy od lat sygnalizują o zagrożeniu przede wszystkim. Nie ma jak dojść, trzeba iść po prostu krawędzią jezdni. Ruch jest bardzo duży, ponieważ jest to droga w kierunku Warszawy, obciążona od wczesnych godzin porannych do późnych godzin wieczornych. Stąd myślę, że jest olbrzymie zadowolenie, że mieszkańcy będą już mogli z takiego chodnika korzystać. Kolejny to chodnik w Gołotczyźnie. Jest to odcinek, tu mieszkańcy wiedzą, od byłego posterunku policji do stacji PKP. Tutaj rzeczywiście również każdego dnia duża liczba młodzieży, która przyjeżdża pociągiem do szkoły rolniczej w Gołotczyźnie. No, nie mają innego wyjścia, również muszą iść jezdnią, muszą iść krawędzią tej jezdni, co rzeczywiście stwarza również bardzo duże zagrożenie, więc tutaj też powstanie taki chodnik. I trzecia inwestycja to właśnie częściowe jeszcze dokończenie tej drogi Sońsk-Gąsocin-Nasielsk. Budowa będzie albo od strony Gąsocina, jakby nie patrzył, albo od strony Sońska. W stronę Gąsocina na odcinku kilometra 100 metrów. Będzie to już tutaj od Sońska dokończenie tego, co było w poprzednim roku. Został nam jeszcze jeden fragment w Gąsocinie do ronda. O to zabiegamy również tutaj. O tym też mówiłem na ostatniej sesji Rady Powiatu, że rzeczywiście dobrze by było, gdybyśmy zakończyli już tą tak ważną drogę, taki ważny ciąg komunikacyjny, bo on stanowi najkrótszą drogę właśnie tutaj przez z Ciechanowa, przez Sońsk, Nasielsk do Warszawy. Liczę i wierzę bardzo mocno w to, że tutaj radni powiatowi, którzy, jak wskazują, bardzo często korzystają z tej drogi, czują na własnej skórze, o czym mówiłem, że tutaj przychylą się do tego i ta droga również będzie zakończona.
A na kiedy planowane jest rozpoczęcie tych trzech inwestycji?
Pani starosta oczywiście zapowiada, że rozpoczęcie będzie w tej połowie roku i na to liczymy. Oczywiście tutaj nie chcę jakby wchodzić w kompetencje starosty powiatu ciechanowskiego, kiedy będą ogłaszane przetargi. Na pewno z tych zapewnień, które mam, nie będzie to odwlekane w czasie.
Z tego co wiem, były prowadzone również rozmowy o przekazaniu gruntów na rzecz gminy Sońsk. W jakim celu te przekazania, te roszady mają miejsce?
Tutaj, szanowni państwo, również podjąłem działania z panią starostą, z naszymi radnymi powiatowymi. Chcemy pozyskać grunty, którym w imieniu Skarbu Państwa właśnie zarządza starosta powiatu ciechanowskiego. Chcielibyśmy, ponieważ my nie mamy jako gmina tak naprawdę żadnych większych terenów inwestycyjnych. Chcielibyśmy przyciągnąć, mając właśnie taki grunt, przyciągnąć potencjalnych inwestorów, tutaj jakieś wskazać warunki preferencyjne korzystania, przekazywania czy budowy, rozwoju różnego rodzaju firm, instytucji, właśnie pod cele takie prorozwojowe i inwestycyjne. Również myślimy o tym, żeby przekazywać takie tereny na jakichś zasadach preferencyjnych dla młodych małżeństw, które zobowiązałyby się do tego, żeby pozostać tutaj w naszej gminie, żeby tutaj zakładać rodziny, żeby tu być, płacić podatki, bo to rzeczywiście jest impuls rozwojowy dla każdej z gmin, więc będziemy się starali o pozyskanie takich gruntów. Nie ukrywamy, że priorytet to rzeczywiście inwestycje, firmy, które chciałyby się tutaj ulokować na naszym terenie. Ja już niejednokrotnie dostawałem sygnały z różnego rodzaju firm, które poszukują gruntów. No niestety jako gmina nic nie mogę zaoferować w tym temacie. Zostały nam drobne skrawki ziemi porozrzucane gdzieś na obrzeżach naszej gminy i niestety tam już żadna z firm nie podejmie się tworzenia jakiejś lokalizacji. Musimy pamiętać o tym, że żeby firma była, musi mieć przede wszystkim dobry dojazd, czyli komunikacja, kanalizacja, prąd.
To musi być, a tutaj właśnie okolice jak gdyby Sońska są tak dość atrakcyjnymi, myślę, gruntami, w atrakcyjnym położeniu dla potencjalnych inwestorów.
Komenda Wojewódzka Policji poinformowała nas, że w regionie, w powiecie ciechanowskim zostaną przywrócone 4 komisariaty policji. W Ojrzeniu i Regiminie mają one zostać przywrócone do 2019 roku. No pozostaje sprawa przywrócenia posterunków w Sońsku i Opinogórze. Jak to wygląda właśnie w Sońsku?
Jesteśmy po spotkaniu właśnie wczoraj z panem komendantem powiatowym, z wójtem gminy Ojrzeń. Spotkaliśmy się u pana komendanta. Dwojaka informacja, ona jest w dwójnasób i dobra, i zła. Z mojej perspektywy nie jest zadowalająca, ale moja w tym już głowa, żeby nasi mieszkańcy również się z tego cieszyli, żeby powstał posterunek właśnie w Sońsku.
Z tego, co pan wójt powiedział, to był pomysł samych mieszkańców.
Tak, rzeczywiście mieszkańcy tutaj wskazują, mówią o tym i chcą powrotu posterunku właśnie do naszej gminy. No cóż, pierwsza jest tutaj gmina Ojrzeń, troszeczkę nas wyprzedziła w tych działaniach. Wstępnie będzie tam ulokowany pierwszy właśnie przywracany posterunek policji. Posterunek policji w Ojrzeniu będzie swoim zasięgiem obejmował właśnie gminę Ojrzeń i gminę Sońsk. Tam będą dzielnicowi z gminy Ojrzeń, z gminy Sońsk. Będzie tam 8 funkcjonariuszy policji, którzy będą obsługiwać te nasze dwie gminy. Oczywiście my na swoim terenie jest już punkt, w którym przyjmuje nasz pan dzielnicowy. Ten punkt będzie jeszcze bardziej wykorzystywany przez posterunek policji w Ojrzeniu. Tu u nas będzie jeszcze częściej gościł pan dzielnicowy, będą odpowiedni policjanci, którzy będą zajmować się poszczególnymi kategoriami spraw, więc nasi mieszkańcy nie będą musieli ani jeździć do Ojrzenia, ani jeździć do Ciechanowa. Wszelkie sprawy będą załatwiały, będzie można załatwić właśnie tutaj w tym naszym punkcie w Sońsku. Tak będzie docelowo. Ja ze swojej strony podjąłem działania o przywróceniu tutaj posterunku do Sońska. Niestety odpowiedź Komendy Wojewódzkiej na wskazanie naszej lokalizacji, a chcieliśmy posterunek przywrócić w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Sońsku. Decyzja niestety była odmowna ze względu na lokalizację sali bankietowej na pierwszym piętrze tego budynku, ale nie składamy broni, szukamy innej lokalizacji. Myślę, że znajdziemy taką lokalizację już w niedługim czasie i dalej będziemy wracali do tematu. Dalej będę zapraszał tutaj przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej na oględziny budynku i będziemy chcieli posterunek przywrócić. Mamy również propozycję jak gdyby oddania, przekazania na rzecz policji właśnie terenu po byłym posterunku już policji. No tutaj musiałaby się bardzo mocno policja wojewódzka czy Komenda Główna Policji zainteresować sprawą. Bardzo chętnie my byśmy ten grunt wspólnie ze starostwem przekazali. No jednakże stan budynków jest zły. Tam tak naprawdę to wszystko w moim zdaniem kwalifikuje się do rozbiórki i postawienia nowego posterunku policji. Dobrze by było, gdyby komenda się na to zgodziła i chciała właśnie iść w tym kierunku. Jeżeli się tak nie stanie, to oczywiście będziemy tutaj szukali, zapewniali lokal dla posterunku w Sońsku i mam nadzieję, że to się nam powinno też w niedługim czasie udać.
Czy są jakieś wyjątkowe zasady, wyjątkowe czynniki, które trzeba spełnić, aby taki komisariat mógł powstać?
Głównymi czynnikami może nie tyle co do lokalizacji samego, chociaż dla policji jest to też istota sprawy, żeby posterunek był ulokowany w miejscowości gminnej, tam gdzie znajduje się urząd gminy, tam gdzie znajduje się większość właśnie tutaj tych budynków użyteczności publicznej. To jest jakby taki jeden z główniejszych czynników, ale przede wszystkim samo wyposażenie lokalu. Tutaj mówimy przede wszystkim o zabezpieczeniach, czyli odpowiednie okna antywłamaniowe, odpowiednie drzwi, odpowiednie oświetlenie, rozmieszczenie pomieszczeń, bo też trzeba pamiętać o tym, że struktura organizacyjna policji wymaga kilku odrębnych pomieszczeń, więc takie pomieszczenia trzeba przystosować. I to tak naprawdę są te główne czynniki, gdzie i czego jakby komenda tutaj wojewódzka wymaga, żeby wprowadzić tam policję. To jest to, być może aż to, bo rzeczywiście te remonty też w przystosowaniu odpowiednim pod względem bezpieczeństwa takiego posterunku, no nie są tanie. Tu też wskazuje komenda wojewódzka również na to, że dobrze by było, a nawet wskazane, żeby był garaż dla samochodu tutaj policyjnego, ale to już są takie kwestie, które można w różny, dużo prostszy sposób zrobić i z tym nie ma problemu.
Życzymy zatem, aby możliwie jak najwięcej projektów w gminie Sońsk udało się zrealizować. Nasz czas antenowy niestety dobiega końca. Ja bardzo dziękuję za rozmowę, za spotkanie. Przypomnę, moim gościem był pan Jarosław Muchowski, wójt gminy Sońsk. Dziękuję.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu i życzę miłego dnia.